Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale rozrywkowym na kanale Angielskiego Espresso. Lecimy z kolejnym quizem, quizem, który już na naszym kanale zdążyliście go poznać. Jest to quiz Odgadnij randomowy mecz z przeszłości. Witam bardzo serdecznie Łukasza ze mną.
Randomowo mam karteczkę i długopis tutaj.
Słuchajcie, Łukasz podchodzi bardzo poważnie do tego. Trochę mnie to, przyznam szczerze, trochę się tego obawiam, ale no miejmy nadzieję, że najważniejszy będzie fun z tego wszystkiego.
Ja, ja jestem typ, typowym mężczyzną, jestem wzrokowcem, więc wolę wiedzieć. Nie, nie zapamiętam tak naprawdę, którego zawodnika powiedziałem, więc sobie po prostu zapiszę.
Tak, szybkie tylko przypomnienie zasad. Losujemy sobie sezon na takim kole fortuny dziesięć lat wstecz, czyli od sezonu trzynaście czternaście. Losujemy potem kolejkę oraz losujemy mecz. Za kamerą siedzi Krzysiek z Tomkiem, którzy będą ten mecz, skład z tego meczu widzieć. Ja będę odgadywał gospodarza, Łukasz będzie odgadywał gościa. Mamy po dwie minuty, mamy zegar czas, szachowy, który nam tutaj e, będzie pięknie pokazywał, kto ile ma czasu, no i temu, któremu się pierwszy czas skończy, ten przegrywa, no chyba że jeszcze potem osoba, która, która dostanie trochę czasu, nie będzie w ogóle w stanie rzucić żadnego nazwiska, wtedy jest remis. Uff, dobra, mam nadzieję, że, że to się znowu uda i lecimy z pierwszym e, losowaniem e, pierwszego koła fortuny. Ja jeszcze tylko włączam nagrywanie, żebyście wy mogli to wszystko widzieć. Losujemy sezon, zobaczymy, który to będzie sezon. Jest to sezon bardzo świeży, dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi, więc nie cofamy się jakoś bardzo mocno w przeszłość. Teraz losujemy kolejkę. Będzie to kolejka dwunasta albo trzynasta. Trzynasta kolejka.
Dwunasta i pół, tak, tak wyglądało troszkę.
No, taka trzynasta kolejka, może jakiś mecz w środku tygodnia, <laughs> czy coś takiego.
Midweek.
No i ostatnia, ostatnie, co musimy wylosować, to który mecz? Mecz numer siedem, więc mam nadzieję, że panowie nam to szybko wyszukają i co to będzie za mecz, napiszą nam zaraz na konwersacji. Gwoli ścisłości tylko przypomnę, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, kolejka trzynasta i jest to mecz Manchester City kontra West Ham, czyli ja będę od, odgadywał Manchester City, Łukasz West Ham. No, trochę ci współczuję, więc myślę, że możesz kliknąć, abym ja zaczął pierwszy i miał już czas, bo myślę, że mam trochę łatwiej. Dobra, no to Manchester City, Ederson w takim razie. Lecimy z tematem. Jest Ederson.
Fabiański.
Eee, o kurde, idziesz w czas, widzę mocno. Eee, Ruben Dias.
Coufal.
Nie ma Coufala.
Johnson.
Ben Johnson? Okej, dobra. Eee, w takim razie John Stones? Nie ma Stonesa. No to powinien być e, Nathan Ake? Też nie. Ojej. Aymeric Laporte. Dobra.
Zuma.
Mm, Kyle Walker? Nie jest Walker.
Ogbonna.
Nie ma, nie ma Angelo Ogbonny.
Cresswell.
Dobra, mamy Cresswella. Um... Dobra, Kevin De Bruyne?
Nie ma De Bruyne. Okej. Gündogan? Jest Gündogan.
Mark Noble. Rice.
Dobra, Declan Rice. E, Aguero? Już chyba nie. Nie, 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 nie. E, Gabriel Jesus.
Lanzini. Fornals.
Mm. Dobra. E, e. Fernandinho? Nie ma Fernandinho. Rodri? Chyba był już. Okej, dobra.
Antonio.
E, João Cancelo. Dobra, już mamy, ja już mam ośmiu piłkarzy.
Benrahma.
O kurczę. Co będzie, jak odgadniemy wszystkich?
Ale idę, kurczę. No.
E, brakuje mi chyba jeszcze obrońcy. E, nie, nie, obrońcy. E, obrońcy nie.
I dlatego sobie zapisałem, śmiałeś się ze mnie.
Pomoc... Nie, nie śmiałem, no, pełny podziwu jestem. A pomocnika jeszcze mi brakuje. Riyad, Riyad Mahrez.
Zaczynają się małe schody w, w, w tego obrońcy obok Zumy. Aguerda jeszcze nie było. Mówicie, że nie Ogbonna. Mavropanosa też jeszcze wtedy nie było, w Arsenalu wtedy pykał. Eee,
Chyba w Stuttgart, ale nieważne.
no możliwe, że jeszcze gdzieś tam indziej.
<laughs>
To jest ten moment, gdy zaczynają się małe schody.
Mam jeszcze jednego, ale...
Eee, w środku pola nie było Marka Nobla. Był Declan Rice. Mam problem z tymi sezonami, na przykład, że dwa sezony temu. To, to, jest, to jest dość ciężkie. Antonio, nie, Benrahma z Fornalsem. No, Bowen. Kurczę, nie było Jarroda Bowena. Nie było jeszcze wtedy Paquety, nie było wtedy Kudusa. To są, no, to są świeże transfery. Paqueta chyba w zeszłym sezonie. Kudus z tym. Pum, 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 pum.
Pomocnika, tak?
<laughs> No, pomocnik.
Ci brakuje. I jednego obrońca.
Tak, Ward Ward Prowse też nie było go.
O, nie jest to łatwe, faktycznie.
Mhm. No bo wiesz, tak byś, byś myślał, że jest Ogbonna na środku obrony.
Tak.
Zuma.
A mam jeszcze w głowie jednego piłkarza z tamtego West Hamu, który może tutaj... No. Jestem bardzo ciekaw, czy to, czy to będzie on.
Jest jeden. Jest jeden zawodnik, który mógłby się tu jeszcze znaleźć.
Powiem ci, że bardzo egzotyczna narodowość z Ameryki Południowej. dziesięć sekund ci zostało. Paragwajczyk.
Kurde, Paragwajcie to mi się kojarzy Almirona, ale to, to nie ta drużyna.
Nie. Koniec czasu Łukasza. Mi chodziło o Fabiana Balbuenę. Nie wiem. Nie? Też nie?
Nie.
Okej. No z Manchesteru City Bernardo Silva? E, jeszcze tam powinien być gdzieś też? Był chyba, tak? Był. Dobra. Chłopacy, chłopacy nam e, podrzucili skład.
Czyli wygrałeś.
Jeżeli chodzi o City, to mi brakowało Sterlinga i tylko Sterlinga. Tak, tylko Sterlinga. A jeżeli chodzi o West Ham, Craig Dawson, szanowni państwo, i Tomek Souček.
Zabrakło mi środkowego. Dawson i Souček, przecież Součka, no to było akurat dość, dość proste.
A jeszcze Masuaku jeszcze nie wskazałeś. Tutaj jest.
Aha, czyli jeszcze tutaj z- zabrakło.
Na, na skrzydle, a Benrahma jako taki ofensywny pomocnik.
No, no, no. Czyli ja miałem ośmiu zawodników, no tak.
No miałeś trudniej ewidentnie tutaj.
To przyznam, więc zobaczymy, co się teraz dokładnie wylosuje.
Mhm. Součka powinienem trafić, to akurat prawda, ale że Craig Dawson jeszcze grał w, w no nie, no w sumie tak, to, to było...
Tak. W życiu bym na to nie wpadł. Rzeczywiście ten Balbuena mi się wydawał ciekawszy.
On się, on, on się wydaje, że w, tym, w tych Wilkach jakby grał długo, ale faktycznie on tam jest drugi sezon czy coś takiego, więc
Dokładnie. Dobra.
trzeba się odkuć.
Łukasz ustawia sobie nasz zegar szachowy, a ja w takim razie losuję kolejny mecz, kolejny sezon. Od tego oczywiście zaczynamy.
Tu jest słynny teraz losy, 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 losy.
Tak, sezon to będzie siedemnaście osiemnaście, <laughs> więc najgorszy czas mniej więcej, z którego mo- może być naprawdę trudno.
Mhm, naprawdę.
E, kolejka, jaka, jaką, jaką losujemy od pierwszej do trzydziestej ósmej, to będzie kolejka dwudziesta piąta. siedemnaście osiemnaście, kolejka dwudziesta piąta i mecz, którego potrzebujemy, to będzie mecz numer pięć. Mecz numer pięć.
Może Chelsea na odkucie jakoś chłopaki by <laughs> dałoby radę.
No sprawdźmy, sprawdźmy, co to może być. No, chłopaki nie parsknęli śmiechem, więc to chyba coś takiego w miarę racjonalne, chociaż już teraz się śmieją.
Szanowni panowie.
Everton kontra Leicester. Znowu mi się trafił Everton. Tobie Leicester. Leicester chyba będzie łatwiejsze, chociaż to jest sezon już po mistrzostwie.
Mhm.
szesnaście siedemnaście.
To jest szesnaście siedemnaście czy siedemnaście osiemnaście?
Everton Leicester. Eee...
siedemnaście osiemnaście zapisałem, więc to było siedemnaście osiemnaście.
Tak? Dobra, okej, to ja się w takim razie pomyliłem.
Na siedemnaście osiemnaście?
siedemnaście osiemnaście, tak, sorry, masz rację.
Tak. No, to wtedy byłoby dużo łatwiej, gdyby, gdyby był siedemnaście osiemnaście, szesnaście siedemnaście, bo to się jeszcze dużo się nie zmieniło.
No dobra, no to ja, ostat- ja ostatnio zaczynałem, więc śmiało lecisz.
Slimani.
O kurczę, ale z wysokiego C tutaj.
Vardy.
No Vardy musiał być. Everton. No myślę, że no, Pickforda mogło jeszcze nie być. Jest Pickford? Jest Pickford, dobra.
Schmeichel.
Eee, Jagielka. <laughs>
Simpson. E, Ricardo Pereira. Amartey.
um, no dobra, Leighton Baines. Nie ma Bainesa. No, ale Seamus Coleman powinien być. Tak, jest Coleman.
Wes Morgan. Hood. Maguire.
<laughs> Maguire, tak. Um, to ja Lukaku? Nie. Oj, tak to śmieszny jest, już widzę po chłopakach. Um, obrona będzie trudna, bo mamy Colemana, mamy Jagielkę. Na bramce nie mam pojęcia kto, czy to będzie jakiś Stekelenburg? Stekelenburg, tak? Panowie, ej, nie. Dobra. Um. A, sorry, miałem Pickforda, macie rację. Pickford, y... a czekaj, już mam trzy. Mam Pickforda, Jagielkę i Colemana, trochę się, no, dlatego szanuję to, że zapisujesz.
<laughs> No.
Dobra, czas mi leci, więc szybko muszę kogoś wymyśleć. No nie, też Schneiderlin, już wcześniej rzucałem go w poprzednim odcinku. Mm, Demarai Gray? Nie, później był Gray.
Alan? Nie. Andre Gomes? Też nie? Boże, kto tam grał w takim razie?
A kto, kto on takie śmieszne żarty opowiada? Jestem ciekawy, <laughs> kto tam jest.
No, kurde. Ale się zaciąłem totalnie. Kto z obrony jeszcze może być? Z tamtego Evertonu. Kto tam? Sigurdsson. Jest Sigurdsson, dobra.
Sigurdsson.
Ojej.
E, to ja strzelam w Albrightona. Uff.
O kurde, pół minuty mi zostało.
Uff.
Nie, no to nie mam, to nie ma szans w ogóle na to, żeby cokolwiek tu zrobić.
Aha, ja tu jeszcze mam dwóch, których nie wymieniłem, już sobie zapisałem na przykład.
Eee...
Myślę, Maciek, że już...
Fabian Delph. <laughs> Tom Davies.
Biała flaga.
Jest Tom Davies. dwanaście sekund mi zostało.
Evans. Chilwell.
Eee... No nie, no ale Everton mnie naprawdę pogrążył. Boję się zobaczyć ten skład, bo faktycznie to jest dla mnie za, to jest dla mnie za późno już na, jakiś, na jakiegoś Miralasa, na jakichś Pinarów, innych tego typu piłkarzy, a za wcześnie już na ten aktualny skład.
Koniec.
Mój czas się skończył i tutaj, Łukasz, masz jeszcze pewnie w zanadrzu mnóstwo piłkarzy.
No, nie wiem, Okazaki mógł jeszcze wtedy grać? No to mamy Okazakiego i mamy, mamy wbite, ale co najlepsze, cały czas myślałem yy, o pomocniku, który nadal może grać w Leicester, Nigeryjczyk i na N.
No, no to, to, to nie było, to nie było trudne.
Wysoki. I zapomniałem totalnie, jak on się nazywał.
Janacze?
Nie, o Iheanacho też pewnie wtedy grał.
<laughs> A Janacze też tam pewnie jest. A wyślijcie panowie, proszę mi ten skład Evertonu, bo już, już mi chłopaki w międzyczasie dali, że, że tam był Omar Niasse i, i Wayne Rooney, co jest po prostu nie do odgadnięcia na maksa.
No, ale ale wy, wy, wyślij skład. Nie, no Rooney w sumie dość dało się.
Wyszło, wypadło mi z głowy, że ten piłkarz w ogóle grał w Evertonie, chociaż to krótka nie było.
Dało się, no. No. Dobra, zobaczmy na Everton.
Jezu, Theo Walcott, Idrissa Gueye, Cuco Martina, <laughs> naprawdę. Michael Keane już grał, okej. Keane'a mogłem jeszcze zgadnąć, tego Gueya myślę, że też, ale no nie, no Omar Niasse w ataku to przyznam szczerze, że
Ja jestem ciekawy, kto grał na obronie w Leicester zamiast Evansa.
eee, Dragowicz.
Dragowicz, o Jezu.
Jejku.
To ten, co miał duet z tą, z Teczkowską, czy, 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 czy z Krawczykiem tam nagrywał?
A, de, a, dem, <laughs>
Nie, Bragowicz to był chyba.
a Demarai, Demarai Gray był z kolei w Leicester, nie w Evertonie, więc ja rzuciłem tym nazwiskiem.
Aha. Ndidi, o Ndidi myślałem cały czas przecież.
Co, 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 co za James w środku? Matty James? Matty James, okej, dobra.
Tak, dobra, jedźmy dalej.
Yy, dobra, to my lecimy z trzecią rundą w takim razie. Yy, losujemy kołem fortuny kolejny sezon. Mam nadzieję, że coś troszkę starszego. No i elegancko, sezon trzynaście czternaście, więc mamy w końcu najdalej jak się...
Naj, najdalej, najdalej jak mogło być, perfekcyjnie.
Tak, to jest pierwszy taki sezon tak naprawdę, w którym ja trochę się bardziej już orientowałem w Premier League, więc jestem...
A to dlatego uznałeś, uznałeś to jako za najniższy sezon, kiedy możemy wybrać.
Więc jest... Z tego co pamiętam, to ty rzuciłeś akurat ten pomysł. dwudziesta druga kolejka, szanowni państwo. I mecz to będzie... O, to była Swansea, ale to byłoby piękne. Nie, no nie, myślę, że myślę, że to będzie trudne. Mecz numer dziesięć, ostatni w tej kolejce.
Więc tylko żeby wam przypomnieć, dwudziesta, dwudziesta druga kolejka.
No chyba nie Swansea. I, i oby nie Swansea i żebym gości musiał od, odgadywać, bo...
dwudziesta druga kolejka i ostatni
Co tam mamy ciekawego, Maciek? Masz już to, czy nie?
West Brom kontra Everton. Znowu Everton, ale to tym razem ty będziesz odgrywał Everton i bardzo się z tego cieszę. West Brom, naprawdę panowie, <laughs> West Brom z tamtego sezonu to jest nie do odgadnięcia. Nie, to wow. No dobra, no spróbujemy, ale <laughs> West Brom z tamtego sezonu to będzie po prostu...
Ja już zaczynam wypisywać, Maciek, nie?
To są jakieś... No dobra, no to skoro, to skoro tak, to kto zaczyna?
Z- zero, pre- zero presji, nie?
Ja zaczynam teraz, tak? Bo ja zaczynałem pierwszą rundę, także...
No możesz zacząć. No.
E... Dobra, no to Gareth McAuley, szanowni państwo. Halo, halo. E, lecimy z tym... No nie, no to będzie trudne. E, Ben Foster? Jest Ben Foster, no, mam przynajmniej jednego.
Tim Howard.
No, ten Everton akurat byłby prostszy. Um, pomyślmy. Mm, Sessegnon? Steve Sessegnon? Nie, dobra. Eee, e, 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 ojeju, mam w głowie jednego piłkarza, zapomniałem nazwiska. Saido Berahino też mógł tam być, ale nie, to trochę później. Um, Chris Brandt? Jest Brandt, okej.
Baines.
To jest, ja przegram to totalnie. Eee, e, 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 też jeszcze taki Argentyńczyk. Claudio Yacob. Mamy, mamy Claudio Yacoba.
Wow. Bardzo ładnie. E, Coleman. Ja na razie po linii najmniejszego oporu <laughs> totalnie.
No i to dobrze. Claudio. Salomon Rondon? Jeszcze nie. To tam mógł grać w ataku w tamtym sezonie. To mógł grać w ataku. E, Lukaku! Nie.
Na pewno jakiś y, wysoki y, mężczyzna o dość szerokiej posturze.
Lukaku wcześniej.
To bym, to bym mógł strzelić.
Kto w ogóle był trenerem? Tam Pulis był trenerem wtedy. Nie, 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 nie. Pulis był później. Kurde. A Chris Brandt, Gareth McAuley. A któż tam jeszcze w obronie? W tej słynnej obronie. West Bromu. O matko.
Kurczę, no Maciek, no trzech dryblasów z środka obrony nie wymienić chociażby. Dla takiego fana brytyjskiej piłki.
Darren Fletcher. Nie? A jakiś Steve Morrison? Morrison? Morrison jest.
Super. E, Distin, środek obrony.
Mhm. To masz jeszcze minutę czterdzieści sześć sekund.
<laughs> No, myślę, że mam spore szanse na zwycięstwo. Super.
A...
Zero presji oczywiście, Maciek, totalnie. Myśl sobie tam na spokojnie.
Nie, to, to jest... Matt Phillips? Jeszcze nie, za wcześnie na Matta Phillipsa.
No, ciężkie akurat miałeś, szczerze trzeba powiedzieć.
No nie, no ten West Brom... Kurde, bo tak dawno. Nie wiem, czy to nie jest też taki spadkowy sezon West Bromu, więc tym bardziej ciężko. No mój, mój czas się już skończył.
Finito. To jeszcze dodam Aidena McGeady'ego, żeby po prostu...
O, Magiri na pewno.
No to McCarthy'ego.
Tam, albo nie.
No, albo jakiś Naismith i tak dalej.
No i, i, i co Naismith na ataku, dokładnie, także...
No dobra, chłopaki nam wysyłają skład z tego, z tego spotkania.
I na przykład Lu- Lukaku wtedy mógł grać jeszcze, nie? W Evertonie.
No właśnie. Znowu rzuciłem piłkarza, który grał nie w tej drużynie, w której, w której, którą odgadywałem.
No. Ale jestem ciekawy, kto tam jeszcze grał w Evertonie. W sumie czas McGeady'ego.
Chłopaki mi wysłali zdjęcie. Naprawdę? No to byłem blisko, to przynajmniej, przynajmniej tyle. Nie chce mi się to zdjęcie załadować. O, mamy już. No dobra, West Brom. O matko boska.
Kto tam jest?
Tak.
Wydra na ataku z Anelką.
Lugano?
Anelka. Widzisz? Ciekawe, bardzo ciekawe.
Ridgewell, Olson, okej, ale
Olsona. No Olsona bym wymienił na sto procent.
nie, to jest dwóch, trzech piłkarzy, których w ogóle nie znam, więc
A weź pokaż, yy, kogo, kogo tam u mnie jeszcze był.
Leon Osman na przykład.
Lukaku, Osman. Osmana bym nie wymienił, ale Mir- Miralasza pewnie jeszcze miałem gdzieś tam w odwodzie.
Mhm. Gareth Barry na przykład.
Musiałbym się zastanowić nad barem.
No to ten, ten skład, ten skład Evertonu w miarę klasyczny.
No, łatw, łatwiej miałem, łatwiej miałem.
Ale mówicie, że dwóch rezerwowych, tak? To był pewnie Berahino, tak. No i Sessegnon, tak.
Trochę miałeś pecha, Maciek, ale...
Trudne to było.
Ale Maciek miał troszkę pecha, ale za kilka lat nie będziemy o tym pamiętać.
E,
Wynik idzie w świat.
Trudne to było, przyznam szczerze.
Zwycięstwo.
Bałem się tego West Bromu. W sensie generalnie bałem się takich drużyn niszowych i taki mi się trafił. I tak z tym Claudio Jakobem mam wrażenie, że, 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 że w miarę mi się udało coś tam, jakąś szufladkę w umyśle otworzyć. Dziękujemy, że byliście z nami. My oczywiście takich materiałów będziemy wrzucać na nasz kanał więcej, także jeżeli jesteście tym zainteresowani, to oczywiście zostawcie subskrypcję, także dzwoneczek, wtedy żaden materiał rozrywkowy wam nie, wa, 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 nie, nie przegapicie go, wam nie umknie. Także dzięki, Łukasz, za grę i do zobaczenia w następnym odcinku.